Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku Wyprawki Fotografa, czyli cyklu materiałów, w którym chcę koncentrować się tylko i wyłącznie na rzeczach fundamentalnych. A taką jest moim zdaniem kwestia zarządzania barwą i o tym dzisiejszy odcinek. Proces zarządzania barwą powinien być istotny dla wszystkich tych, którym zależy na tym, żeby kolory prezentowane na wydrukowanych zdjęciach były dokładnie takie same jak kolory przedmiotów czy scenerii, które były fotografowane. W gruncie rzeczy zachowanie dokładnie tych samych barw w całym procesie produkcji zdjęcia nie jest takie proste. Proces zarządzania barwą składa się z trzech etapów. Ten pierwszy to moment, w którym za pomocą aparatu fotograficznego rejestrujemy nasze zdjęcie. Ten drugi to etap, w którym wykonujemy podgląd tego zdjęcia w etapie postprodukcji na jakimś monitorze. No i etap trzeci to etap, w którym dokonujemy wydruku naszego zdjęcia. Ponieważ kwestia zarządzania barwą jest dosyć skomplikowana, to dzisiaj chciałbym skoncentrować się tylko i wyłącznie na etapie numer jeden. W tym etapie należy pamiętać o kilku istotnych kwestiach. Otóż może zdarzyć się tak, że posiadając dwa aparaty tej samej marki, a nawet dwa te same modele aparatu w ramach tej marki, obydwa wykonają reprodukcję barw w zupełnie inny sposób. Dodatkowo trzeba pamiętać też o tym, że również same obiektywy mają tendencję do tego, żeby przekłamywać barwy. A jeżeli dodamy jeszcze do tego jakieś filtry, które na tych obiektywach się znajdują, no to sami prosimy się o problemy. Teraz pytanie, w jaki sposób już na tym pierwszym etapie dokonać prawidłowej reprodukcji barw. Oczywiście w pierwszej kolejności przyszłoby mi na myśl, by użyć szarej karty i dokonać balansu bieli. Ja z takiej szarej karty korzystałem przez dłuższy czas. Ona zbudowana jest z dwóch płaszczyzn, białej i szarej. Ta szara to osiemnastoprocentowa szarość. Natomiast w procesie zarządzania barwą balans bieli jest tylko jednym z kilku elementów. Nawet jeśli mówię o procesie zarządzania barwą w tym pierwszym etapie, czyli w momencie robienia zdjęcia jakiegoś produktu czy scenerii. Dlatego warto pomyśleć i być może zaopatrzyć się w nieco bardziej profesjonalne rozwiązanie, które może nam pomóc, by na każdym z naszych aparatów kolory były prezentowane w ten sam sposób. By tego dokonać, możemy skorzystać z takiego urządzenia, jakim jest karta Color Checker. W moim przypadku dwudziestoczteropolowy Color Checker Classic.
Jak działa to urządzenie? Sam producent podaje, że jest to urządzenie do kalibracji aparatu, jednak ja chciałbym pewną rzecz wyjaśnić, może nie tyle sprostować, co tylko przypomnieć. Nie dokonujemy żadnej programowej kalibracji w aparacie, a za pomocą sprofilowania będziemy dokonywać kalibracji dopiero w programie do obróbki zdjęć. Jak powiedziałem przed chwilą, Color Checker zbudowany jest z dwudziestu czterech pól. Pierwsze dwa u góry to kolory, które odzwierciedlają odcienie skóry. Dwa następne to niebieski, który ma reprezentować niebo, zielony, który reprezentuje kolor liści. Dwa następne w pierwszym wierszu i cały wiersz numer dwa to kolory i odcienie, które występują w sposób naturalny. Eee, następnie w trzecim wierszu mamy przestrzenie kolorów R G B i C M Y K i na dole mamy skalę szarości. Każdy taki color checker sprzedawany jest łącznie z oprogramowaniem, które musimy zainstalować, ponieważ dopiero to oprogramowanie pozwoli nam dokonać kalibracji naszego aparatu w programie do obróbki zdjęć. Ja takiej kalibracji będę dokonywał w programie Lightroom, dlatego już za chwilę się do niego przeniesiemy. Natomiast to, co chciałbym powiedzieć jeszcze w tym momencie, w, to fakt, iż wykonując zdjęcie takiego, takiej tablicy z tymi kolorami, musimy pamiętać o kilku kwestiach. Po pierwsze, taka tablica powinna zajmować dziesięć procent kadru dla każdych dziesięciu milionów pikseli. Zatem jeśli ja używam aparatu, który ma matrycę z dwudziestoma milionami pikseli, to mój color checker powinien zajmować minimum dwadzieścia procent objętości kadru, a więc zdecydowanie więcej. Po drugie, fotografując taką tablicę, muszę mieć pewność co do tego, że kolory są po niej rozprowadzone równomiernie. No i najważniejsza rzecz, należy pamiętać o tym, żeby ostrość została złapana właśnie na tą tablicę, a nie na osobę czy na produkt, przy którym ją fotografujemy. W momencie, kiedy mamy wykonaną takie, mamy wykonane takie zdjęcie tablicy, możemy przenieść się do programu do obróbki i tam wykonać profilowanie. To profilowanie uwzględnia te kwestie, o których już mówiłem, czyli po pierwsze światło, w którym wykonywane jest zdjęcie, po drugie aparat, którym został zarejestrowany obraz, po trzecie obiektyw i jeśli używam jakiegoś filtru na tym obiektywie, to tworząc taki profil również opisuję, że został użyty jakiś konkretny filtr.
Dla każdej fotografowanej scenerii, czy dla różnych źródeł światła w ramach fotografowanej scenerii, czy nawet wymieniając obiektyw w aparacie, dokonuję takiego zdjęcia testowego, które służy mi zawsze do wykonania nowego profilu dla zupełnie innych warunków oświetleniowych, no i również technicznych. No dobrze, przenieśmy się zatem do Lightrooma i zobaczmy, jak bardzo, w bardzo prosty sposób i bardzo szybko wykonać taki profil, który ma nam pomóc skalibrować aparat, a przez co uzyskać idealne odwzorowanie barw na zdjęciu. Przed przystąpieniem do kalibracji aparatu instaluję oprogramowanie, które otrzymałem razem z kartą Colorchecker. Po instalacji oprogramowania włączam mój program do obróbki zdjęć, w tym przypadku będzie to Lightroom. Należy pamiętać o tym, o czym mówiłem już wcześniej, czyli wykonując zdjęcie karty, pamiętamy o tym, by zajmowała ona minimum dziesięć procent powierzchni kadru dla zdjęć robionych aparatami z matrycą, która ma dziesięć milionów pikseli. W moim przypadku matryca miała dwadzieścia milionów pikseli, więc muszę postarać się o to, by sama tablica zajmowała minimum dwadzieścia procent powierzchni kadru. Po drugie, ustawiam ostrość na tablicę, a nie na fotografowaną osobę. I po trzecie, ustawiam światło w taki sposób, by każdy pojedynczy kwadrat z kolorem był oświetlony w sposób równomierny, tak by on mógł odbić w sposób równomierny światło w zakresie widzialnym przez ludzkie oko. I to w zasadzie tyle, ile trzeba pamiętać. Przechodzimy teraz do tworzenia profilu. By taki profil zrobić, wybieramy zdjęcie, na którym znajduje się tablica, klikamy prawym przyciskiem myszki, wybieramy eksport i eksport. W opcjach eksportu znajduje się zakładka z wtyczką X-Ray Presets, wybieramy z niej Color Checker. Jedyna rzecz, jaką musimy tutaj zrobić, to podać parametry oświetlenia i sprzętu, za pomocą którego było wykonywane to zdjęcie. W moim przypadku było to światło studyjne, więc wpisuję flash wykonane aparatem Canon sześć D z obiektywem pięćdziesiąt jeden cztery bez żadnego dodatkowego filtra. I to jest jedyna rzecz, którą musimy zrobić. Teraz wystarczy wybrać opcję eksport, by wyeksportować profil D N G. Po takim eksporcie musimy dokonać restartu Lightrooma, by ten profil pojawił się w naszych profilach właśnie w Lightroomie. Teraz jak taki profil wygląda i co on może na naszym zdjęciu zmienić. W zakładce kalibracja kamery w oknie profile przełączam z Adobe Standard na profil, który przed chwilą utworzyłem, tak? Czyli światło studyjne Canon sześć D, obiektyw pięćdziesiąt jeden cztery. Gdybym miał inny rodzaj yy, obiektywu, czy też inny aparat, to oczywiście musiałbym zrobić kolejny profil. Natomiast zrobiłem jeden i w tej chwili go wybieram do tego konkretnego zdjęcia. Zrobię jeszcze wersję kopii wirtualnej, tak żeby było widać zmiany przed i po. No i zobaczmy. Tak wygląda zdjęcie, które jest sprofilowane, czyli po kalibracji, a tak bez tej kalibracji. Z całą pewnością kolory w obszarach niebieskości są zdecydowanie bardziej nasycone. To nawet widać po tle na tym zdjęciu. Zwiększyło się też nasycenie w kolorycie skóry, czyli tutaj w obszar-, w obszarach pomarańczy, żółcieni to zdjęcie jest bardziej nasycone i jest nieco bardziej kontrastowe. Może przenieśmy się na inne zdjęcie, ponieważ to służyło do profilowania, więc wyczyszczę sobie tutaj dwa zdjęcia. W zasadzie to może być, może być, niech będzie to. Zrobię od razu jego kopię wirtualną, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda zdjęcie przed i po. No i teraz tak, jeżeli mam już stworzony profil, to znowu wchodzę w zakładkę kamera, kalibracja, profile i z Adobe Standard wybieram profil mojego aparatu i oświetlenia. I druga rzecz, jaką muszę zrobić, to wykonanie balansu bieli. Zatem wracam jeszcze raz do mojego zdjęcia, które było zdjęciem testowym. I teraz pytanie, yy, który obszar z tych dostępnych poniżej użyć. Ja konsultowałem tę kwestię z producentem yy, tablicy i on polecił, by użyć pola, z, które znajduje się pod żółtym kwadratem. To jest pole, które zawiera osiemnastoprocentową szarość. To jest, zdaje się, pole numer dwadzieścia dwa. Pola od dziewiętnaście, dwadzieścia do dwadzieścia jeden nie były przez producenta sugerowane, ponieważ może się zdarzyć tak, że jeżeli użyjemy zbyt mocnego światła, w zasadzie ustawimy ekspozycję w sposób nieprawidłowy, to najszybciej te nasze trzy pola zostaną prześwietlone. Jeżeli pole, z którego chcemy wyciągnąć balans bieli, będzie przynajmniej w części prześwietlone, to takie pole nie nadaje już się do tego, żeby wykonywać na nim balans bieli. To pole osiemnastoprocentowej szarości jest takim najbardziej bezpiecznym. Zatem pobieram sobie próbnikiem do balansu bieli informację o balansie i wiem, że moje parametry to pięć tysięcy czterysta, jeżeli, jeżeli chodzi o temperaturę barwową, no i zafarb podniesiony na plus czternaście w kierunku magenty. Więc teraz, mając te dwa parametry pięć sto i plus czternaście, przechodzę sobie do mojego zdjęcia wzorcowego. Tak, i ustawiam pięć tysięcy sto plus czternaście i w ten sposób moje zdjęcie prezentuje w tym momencie takie barwy, taki koloryt skóry czy włosów, jaki rzeczywiście posiadała ta modelka w trakcie wykonywania sesji zdjęciowej. Teraz dla porównania przesunę się o, jeden, o jedno zdjęcie w prawo i tutaj mam zdjęcie bez y, jakiejkolwiek y, kalibracji. Tak, na wszelki wypadek sprawdzę, tutaj parametry niezmienione i w oknie Camera Calibration mamy Adobe Standard. Tak wygląda zdjęcie po, tak wygląda zdjęcie przed. Powiększę sobie jeszcze chociaż trochę. Tak wygląda przed, tak wygląda po. I z powrotem pomniejszam te zdjęcia, może minimalnie je powiększę. Tak wygląda przed, a tak wygląda po. Tak, zdecydowanie y, bardziej nasycone tło, bardziej nasycony koloryt y, we włosach. Y, należy też pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Jeżeli y, oglądacie teraz y, całe to nagranie na monitorze, który również nie jest skalibrowany, to Wy i tak nie zobaczycie tych kolorów takimi, jakie one są w rzeczywistości. Ale to jest drugi etap zarządzania barwą, o którym mam nadzieję, że uda mi się opowiedzieć już niebawem. W tym odcinku Wyprawki Fotografa to już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ja zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, żebyście włączyli sobie powiadomienia. Niestety nie publikuję zbyt często, ponieważ nie mam na to aż tak dużo czasu. Natomiast staram się, by te materiały, które wrzucam, odzwierciedlały dosyć istotne dla mnie wydarzenia w trakcie mojego rozwoju fotograficznego, tak żebyście widzieli, jak krok po kroku ja buduję swój fotograficzny skill. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Widzimy się, mam nadzieję, już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!